Dane, które zbieramy w spisie, są w pełni bezpieczne. To bezpieczeństwo gwarantują nie tylko zapisy ustawy, ale także rozwiązania technologiczne przyjęte dla systemów spisowych. Jeśli chodzi o rozwiązania ustawowe, dane spisowe, które zbieramy, są objęte tajemnicą statystyczną. To znaczy, że wszystkie te dane są prawnie chronione i osoby, które mają z nimi styczność, to są osoby, które wcześniej podpisały przyrzeczenie gwarantujące poufność, zachowanie w poufności tych danych, przy czym za złamanie tajemnicy statystycznej grozi nam kara do 3 lat pozbawienia wolności. Poza tym rozwiązania technologiczne również dają pełne bezpieczeństwo danym, które zbieramy.
Przyjechaliśmy do kościoła i chętnie skorzystamy z okazji, żeby się spisać.
Jesteśmy tutaj w kościele, więc po mszy stwierdziliśmy, że warto po prostu się spisać tutaj, a nie jechać do urzędu specjalnie.
Przyszedłem się spisać, po prostu, bo taki obowiązek nasz jest.
Generalnie fajna inicjatywa, tak mi się wydaje. No, dzieci mogą się pobawić. Myślę, że jeżeli ktoś do tej pory nie miał okazji, my żeśmy już dawno się spisali przez internet, to jak najbardziej na tak.
Można połączyć przyjemne z pożytecznym także.
Przed nami ostatni tydzień spisu. Wszystkich chętnych zapraszam do punktów spisowych, które są zlokalizowane w urzędach dzielnic i w urzędach miast. W Warszawie takie dodatkowe punkty będą w Głównym Urzędzie Statystycznym oraz w głównej siedzibie ZUS-u przy ulicy Szamockiej.